Cześć, witajcie. Będzie to jeden z nudniejszych filmów na tym kanale, ponieważ jest to nudna rzecz tak naprawdę, ale chciałbym Wam na coś zwrócić uwagę. W życiu oczywiście wiemy wszyscy, że często wydarzają się rzeczy, których nie jesteśmy przewidzieć i wyniki są naszych działań, czy też tego, co wokół nas się dzieje, dosyć zaskakujące. Coś takiego wydarzyło się w ostatnią sobotę. Teraz mamy poniedziałek. Mam w kuchni zestaw czterech krzeseł. Są to 2 i 2 krzesła, takie ładne na lata 60., gdzieś tam projektowane z takim zamszem pokryte, bardzo wygodne. I do mojego syna przyszedł kolega i siedzieli sobie w pokoju i oczywiście jest jeden proper taki gamingowy fotel w pokoju dla mojego syna, natomiast kolega często jak przyjeżdża, to tutaj zabiera te jedno krzesło z kuchni i tam sobie siedzi. No i w sobotę sobie siedzieli wieczorem, my tutaj jakieś tam kolację sobie jemy i nagle jakiś taki huk słyszę w pokoju. Mówię, no dobra, coś się wydarzyło, pewnie jakieś głupoty robią, jeden drugiego może popchnął i tak dalej, bo często jakieś takie głupie wygibasy robią. Okazało się, że wychodzi mój starszy syn, mówi: tata, chodź na chwilę do pokoju. Mówię, no, chodź tutaj mów, nie chodź na chwilę do pokoju. U nas w rodzinie jest z reguły tak, że mój syn się mnie w ogóle nie boi, natomiast boi się mamy, bo mama zawsze tam coś nakrzyczy na niego i więcej zawsze będzie miała pretensje o coś, jest bardziej taka strict, że tak powiem. Natomiast ja jestem taki bardziej wyluzowany, więc on: chodź tata tam do pokoju, to ci coś pokażę. Dobra, wchodzę do tego pokoju. No leży krzesło <clears throat> rozwalone do góry nogami, dwie nogi z tyłu urwane. I nogi z litego drewna, więc po prostu połamane, nie to, że tam się gdzieś jakaś po stronie krzesła śruba wyrwała, czy coś takiego, żeby to można było gdzieś tam nawiercić, natomiast po prostu noga pęknięta wzdłuż, dwie nogi. Kolega, siedząc na krześle, zaczął się do tyłu na nim bujać, no a że już nie waży 30 kilo, tylko powiedzmy 60 ponad, no to krzesło nie wytrzymało. No i oczywiście moja żona wkurzona, Jasiu dostał zjeby i ja tak bardziej na luzie do tego podszedłem, bo ja nie, dla mnie na przykład to, że miałbym mieć, nie wiem, jedno krzesło, które trochę inaczej wygląda, mi nie przeszkadzają. Ja lubię często w domach takich, gdzie jest, widzę, że na przykład ktoś ma cztery różne krzesła. To bardzo ciekawie wygląda, tak? I mówię do mojej żony, co ty się przejmujesz? No będą dwa i jeszcze kolejne dwa inne krzesła, tak? Czyli masz jedną parę, czyli tak naprawdę będą trzy różne wzory przy tym. No i co to ktoś przychodzi do tego domu, ktoś to sprawdza, ktoś to, nie wiem, punkty za to daje, że mamy dobre krzesła, czy niezłe krzesła i tak dalej. <clears throat> Ale zaczęliśmy patrzeć sobie na internecie, ile takie krzesło mniej więcej by kosztowało, a to krzesło było z firmy Made, która, jak ktoś mieszka w Anglii, to wie, że już nie istnieje. Ona tam chyba wciąż jeszcze istnieje, ale przez Nexta została kupiona. I strony jako takiej Made już chyba nie ma, jeśli się nie mylę. I tych krzeseł nie ma, więc jedyną opcją było znalezienie używanego krzesła. <clears throat> Zaczęliśmy na internecie szukać, zaczęliśmy też szukać pary krzeseł dosyć podobnych, więc to był koszt tam powiedzmy 150, 200, bliżej 200 funtów za żeby parę kupić, już jak iść tą drogą, którą moja żona chciała iść, żeby koniecznie mieć po prostu dwie pary różne. Natomiast znaleźliśmy na eBayu.
I tak siedzimy, w niedzielę rano wstaliśmy, mówi do mnie, słuchaj, na eBay jest tutaj, zobacz, krzesło, które wygląda dokładnie tak samo, taki sam jest kolor, taki sam kształt, jest to samo, też z Made, z tym, że ono jest obrotowe, tak, że tutaj jak ktoś, powiedzmy, często wstaje i siada, jak nieraz moja żona w kuchni też potrafi pracować z domu, no to też jest takie wygodniejsze, że nie trzeba tego krzesła odsuwać, tylko ono się obraca, nieważne, jest obrotowe, to nie jest akurat powód, dla którego kupiliśmy, że jest obrotowe, po prostu jako taka wartość dodana i okazało się, że kobieta gdzieś pod Londynem mieszka tam 45 minut od nas samochodem. Daliśmy ofertę, ona chciała to za 60, kupiliśmy za 50, więc tutaj już dosyć taka no, fajna wartość versus nowe krzesła. No też tylko była taka kwestia, czy to ładnie wygląda, no było opisane, że jest zadbane. Pojechaliśmy do tej kobiety pod Londyn gdzieś tam na południe i krzesło w bardzo dobrej kondycji i do tego nam dała jeszcze pufę, która pasowała, która dokładnie była pasująca tym wykończeniem tego materiału, dokładnie ten sam taki, nie, czy to się welur nazywa, czy jak, taki zamszowy materiał. I pufa właśnie w tym samym dokładnie kolorze, taka okrągła do przedpokoju. I co jest śmieszne, za tą pufę nic nie chciała, prawdopodobnie ta sama pufa by więcej niż te 50 funtów kosztowała też w bardzo dobrym stanie, no po prostu prawie jak nowa. Widać, że po prostu no, była w czyimś domu, natomiast nie gdzieś tam podrapana, nie porysowana, nie pobrudzona, nie pozalewana, wszystko ok. I co jest śmieszne w tym wszystkim, to jest coś, że od kiedy wprowadziłem się do tego mieszkania tutaj w 2010 roku, moim marzeniem, znaczy marzeniem, czymś to sobie zawsze tak planowałem parę razy do roku, że o, to zrobię, kupię, tylko nigdy nie miałem okazji, żeby naprawdę siąść i to zrobić, było właśnie posiadanie pufy w przedpokoju i możliwość dla kogoś, kto akurat w ten sposób chce buty zakładać, żeby sobie przysiąść i sobie tam te buty zakładać, więc dostaliśmy tak naprawdę również pufę za darmo. Czyli taki outcome z tego wszystkiego był taki, że moja żona trochę była wkurzona, natomiast wszystko się dobrze skończyło, ponieważ dostaliśmy tak naprawdę wartość dodaną i nawet, tak jak mówię, te 50 funtów na krzesło wydane. Ja bym prawdopodobnie wydał te 50 na to, żeby samą tą pufę mieć, więc wszystko zakończyło się w tej dosyć nudnej historii bardzo pozytywnie. I tyle. Jeśli macie jakieś własne historie na temat puf i krzeseł, wrzucajcie tutaj, podzielcie się pod filmem. Na razie, hej.